Zawsze kiedy słuchałem tej Ewangelii, zastanawiałem się, jak wytłumaczyć trochę słowa Jezusa, pochwałę nieuczciwego rządcy. Przecież wiemy, że w Słowie Bożym w Ewangelii Pan Bóg zawsze pochwala uczciwość. Natomiast, tak jak uczą nas ojcowie, kiedy nie rozumiemy jakiegoś fragmentu Pisma Świętego, trzeba, żebyśmy zajrzeli do całego kontekstu. Kiedy sięgniemy do całej Ewangelii według Świętego Łukasza, to najpierw musimy sobie zobaczyć do przypowieści o bogaczu i Łazarzu. Bogacz źle zarządza swoim majątkiem, to znaczy używa tego wszystkiego tylko dla siebie, z egoizmu. I w tej przypowieści, którą dzisiaj słyszymy, przypowieści, którą opowiada Chrystus do swoich uczniów, jest mowa o pewnym zarządcy, a więc o człowieku, który tak naprawdę nic nie posiada sam z siebie, nie jest właścicielem, wszystko otrzymał od Boga. I to jest prawda o człowieku, ale jednocześnie widzimy, że ten zarządca źle zarządzał majątkiem Pana, a więc uległ, tak jak bogacz, ułudzie, nieuczciwości, źle posługiwał się majątkiem Pana. I ta sytuacja, której Pan przywołał go do siebie i powiedział, nie będziesz już mógł zarządzać majątkiem, to sytuacja końca życia, kiedy Bóg chce od nas słowa, pyta o logos, o sens, o to, czy my właściwie odczytaliśmy czas swojego życia, majątek, który jest nam powierzony, a więc wszystkie materialne rzeczy, ale także zdolności, możliwości czynienia dobra, miłowania drugiego człowieka. I wobec tego niebezpieczeństwa sądu ten nieuczciwy rządca zaczyna rozdawać, czyli staje się podobny do Boga, do Boga, który jest miłosierny, który daje i tym, którzy są dobrzy, i tym, którzy są źli. I właśnie temu służy pochwała, że człowiek ten, przypominając sobie, uświadamiając sobie w obliczu śmierci, przypominając sobie, że jest na tym świecie tylko pielgrzymem, tylko zarządcą, że będzie musiał zdać sprawę ze swojego zarządu, zaczyna być podobny do Ojca, który jest w niebie. Zaczyna czynić ze swoich rzeczy dobry cel, dobry użytek. Zaczyna pozyskiwać przyjaciół niegodziwą mamoną. To nam przypomina, że wszystko, co jest nam powierzone na tym świecie i nasze zdolności, rzeczy materialne są nam powierzone po to, żeby budować Królestwo Boże, po to, żeby miłować drugiego człowieka.
I dlatego powinniśmy właśnie w taki sposób je rozeznawać, w taki sposób z nich korzystać, żeby z tego zarządu Bóg był zadowolony, żebyśmy mogli na koniec naszego życia wejść do radości naszego Pana.